Delegowanie to nie przerzucanie niewygodnych zadań i problemów, ale świadome przekazywanie odpowiedzialności, która motywuje i rozwija zespół. Na ciebie, na menadżera czy tech leada cały czas będą spływały nowe tematy. Jeśli nie będziesz sukcesywnie delegował tego, czym zajmowałeś się wcześniej, utoniesz. Jak zresztą głosi stara legenda sprintowa, kto nie deleguje, ten pierwszy kończy jako bottleneck. Delegowanie to kluczowa umiejętność menedżerska. Zrozum, że każdą godzinę, którą odzyskasz, z powrotem będziesz mógł zainwestować w zespół. Zawsze mamy za mało czasu na budowanie wizji, strategii zespołu, rozwijanie ludzi. Delegowanie pozwala z powrotem kupić sobie czas. Co więcej, gdy uczysz młodych programistów, tworzysz swoją sukcesję, a to nieoceniona wartość dla każdej organizacji. Zresztą, jeśli zaczniesz wychowywać swojego następcę od pierwszego dnia, pozwoli ci to łatwiej iść wyżej. I na koniec dwa stopnia wtajemniczenia delegowania. Jeśli delegujesz zadania, tworzysz swoich naśladowców. Kiedy delegujesz odpowiedzialności, tworzysz przyszłych liderów. W opisie tego filmu zamieszczam prosty przepis, jak zacząć delegować, jeśli jeszcze tego nie robisz, a w kolejnych opowiem o ograniczających przekonaniach związanych z delegowaniem.